Zdradzę Wam sekret. Na starcie byłam sama. Ja, komputer i nowy system. Nawet nie zamówiłam wdrożenia. I ta myśl, czy to nie za odważnie? Odkąd otworzyłam biuro rachunkowe, od razu wybrałam wFirmę. Tak, tak, był stres. Ale odpaliłam system i zadziałało. Bez paniki, bez telefonów i bez a gdzie to się klika? To było tak proste, że sobie poradziłam. Co czułam? Miałam wrażenie, że wszystko jest tam, gdzie być powinno. Jakby ktoś wcześniej pomyślał, zróbmy program dla ludzi, a nie dla maszyn. A gdy popełniałam błąd, wyskakiwała wskazówka. Później dołączyły dziewczyny z głowami pełnymi chęci do nauki. Nawet specjalistom przydaje się podwójna weryfikacja tego, co zrobili. U nas system sam podpowiada, czy tak powinno wyjść, więc dziewczyny nie popełniają błędów. To jest nasz ogromny wyróżnik. Jak przyjaciel, który mówi: hej, zerknij jeszcze tutaj. I tak po prostu weszło nam to w krew. Nawet osoby bez doświadczenia informatycznego potrafią się w nim odnaleźć. Wszystko jest logicznie ułożone i jest pod palcem. A mój zespół klika, księguje bez gubienia się w kilku programach. Bez stresu, bez błędów. Jakby system miał w sobie asystenta z anielską cierpliwością. Dziś wiem jedno, wdrożenie nie musi boleć. Czasem wystarczy po prostu zacząć i uwierzyć, że da się radę. A zawsze jest plan B, telefon do wdrożeniowca. A jakie były Twoje początki we własnej firmie? Napisz w komentarzu.